What if we had a way of tapping into the human body's code?
Co jeśli udałoby nam się rozszyfrować kod komunikacji naszego ciała?
That's how the body works.
I tak działa właśnie nasze ciało.
It works on a very extensive communication system.
Jest to skomplikowany i zaawansowany system komunikacji.
It has to.
I on musi być zaawansowany, ponieważ jeżeli chcemy chociaż się poruszyć, to muszą występować impulsy elektryczne, które wysłane są z mózgu przez układ nerwowy do mięśni, aby uwolniły ładunek elektryczny, który spowoduje, że włókna mięśniowe zaczną się napinać.
In order for us to be able to move, there has to be signals, electrical signals, that travel from our brain through the nervous system to the muscle to release an electrical charge to cause the muscle fibers to contract. This is all an electrical process.
Jest to wszystko zjawisko elektryczne.
If we take this even into the cell, there are thousands of chemical reactions that are going on within our body.
Jeżeli popatrzysz na komórkę, to każda komórka wykonuje tysiące operacji chemicznych
And in biochemistry, they describe these things as signal induction, signal transduction, but it simply means that there's both a, a chemical and an electrical signaling process that's taking place to make all these things happen.
i w biochemii opisuje się to jako indukcję sygnału, transdukcję sygnału, ale to po prostu oznacza, że jest to chemiczno-elektryczne zjawisko sygnalizacji, które wykonuje wszystkie operacje w naszym ciele.
And if you dig right down into it and you look at the master control of all this, which inside the cell is the D N A, the D N A is actually releasing these pulses of very coherent light
Jeżeli zaczniemy to zgłębiać i popatrzymy chociażby na D N A w naszych komórkach, to D N A wysyła pulsy elektryczności, światła, które rozpoczynają chemiczne zmiany wewnątrz naszych komórek.
are initiating chemical changes within our cells. We've got this electrical system in the body, so what?
Więc mamy ten elektryczny system w naszym ciele.
What does that mean?
Co to oznacza?
Well, it means that as we age, or as our health changes,
Oznacza to, że kiedy się starzejemy, albo kiedy nasze zdrowie się zmienia,
the chemical system in the body is changing.
chemiczny system w naszym ciele również się zmienia.
If the chemical system in the body is changing, the electrical system is gonna change as well.
A jeżeli chemiczny system się zmienia, również wpłynie to na zmianę w elektrycznym systemie naszego ciała.
Uh, there was a great book that was written uh, back in the nineteen sixties and nineteen seventies called The Body Electric by Robert Becker, medical doctor.
Jest świetna książka, która została napisana w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, nazywana Elektryczność naszego ciała, przez Roberta Beckera. Był to lekarz medycyny i opisał on w swoich badaniach, że elektryczne właściwości naszego ciała sterują biochemią.
And what he described through his research was that the electrical properties of the human body actually controlled the biochemistry. This is very powerful information because it means that we can create bioelectronic devices
I jest to bardzo potężna informacja, ponieważ oznacza to, że jesteśmy w stanie stworzyć bioelektryczne urządzenia, które będą w stanie poprawić stan naszego zdrowia.
that will improve our health. For that to occur, we've got to have electrical energy flowing through our body.
Ale aby to zaistniało, musimy mieć elektryczną energię, która płynie przez nasze ciało.
As a matter of fact, thousands of years ago, in China, in India, uh, even in Europe, these principles were starting to develop that we're much more than a simple chemical factory.
I tysiące lat temu w Chinach, Indiach, a nawet Europie te podstawy zaczęły być rozwijane, że jesteśmy czymś więcej niż zwykłą chemiczną fabryką.
Our bodies are made of energy, and today, scientifically, we know some of the These philosophical principles, these religious principles that we see come up in all the major religions about people being composed of light, that it actually turns out to be true.
Nasze ciało składa się z energii, a dzisiaj naukowo Wiemy, że część z tych filozoficznych i religijnych podstaw, które pojawiają się praktycznie w każdej religii, że ludzie składają się ze światła, że okazuje się, że to jest faktycznie prawda.
Tell you what, I'm getting a lot of looks like you don't believe me.
Ale powiem wam coś, ponieważ widzę, że wiele z was patrzy na mnie z niedowierzaniem, więc poproszę o ochotnika.
So I'm gonna ask for a volunteer. Now, you speak English?
Mówisz po angielsku?
Wonderful.
Okej, świetnie.
Uh-oh, look at the arms on this guy.
O rany, popatrzcie na mięśnie tego mężczyzny.
Show the ladies. Wow. So you're righty. Let's put your right arm up.
Jeżeli jesteś praworęczny, to wystaw swoją prawą rękę.
All right, now on the count of three, I want you to resist as much as possible.
Teraz będę odliczał do trzech, a ty oporuj z maksymalną siłą.
Two, three.
Jeden, dwa, trzy.
Okay, he's strong.
Okej, jest silny.
But I got him down a little. We have
Ale troszeczkę udało mi się go obniżyć. Mamy tutaj
these LifeWave patches, and there are these white patches that we refer to as a white positive patch.
nanoplaster LifeWave, więc tutaj mamy biały nanoplaster, który jest dodatni,
And then we also have these other ones,
oraz mamy drugi, który jest brązowy
which are tan, and uh, these are negative.
i jest ujemny.
So we say the white ones are bioelectrically positive and the tan ones are bioelectrically negative.
Więc mówimy, że biały jest bioelektrycznie dodatnio naładowany, a brązowy jest bioelektrycznie ujemnie naładowany.
Okay, so the right side of the body is predominantly positive.
Więc prawa część naszego ciała jest głównie dodatnio naładowana.
There's positive and negative charges on both the right and the left, but if we look at the way energy flows through our body, it comes in the left side and goes out the right side.
Ale jeżeli popatrzymy na to, w jaki sposób nasza energia przepływa, to wchodzi lewą stroną i wypływa prawą stroną.
I'm oversimplifying something that's very complex, but we find out that relatively speaking, the left side of the body is negative and the right side is positive.
Troszeczkę to upraszczam, coś co jest bardzo skomplikowane, ale ogólnie rzecz biorąc, prawa część ciała jest dodatnio naładowana, a lewa część ciała jest ujemnie naładowana.
So we're gonna start out
Więc zaczniemy od naklejenia białego nanoplastra na prawą część nadgarstka i brązowego na lewą część nadgarstka.
and just stick a white patch on the right side of his gigantic wrists and a tan patch on the left side. And we're gonna see, we're gonna see how this, if it works or not.
I teraz zobaczymy, czy to zadziała, czy nie.
So on the count of three, I want you to resist as much as possible and face parallel.
Ok, wystaw swoją rękę i oporuj z maksymalną siłą na trzy.
Okay. On three. One, two, three.
Na trzy. jeden, dwa, trzy.
Okay. <laughs> I'm gonna stop there.
Ok, tutaj się zatrzymam.
Okay. Was there any difference from the first test to the...
Czy była jakaś różnica?
Yes.
Z pierwszego testu na drugi.
Okay, there is a difference.
Ok, jest różnica.
I'll put them on top of the shoes.
Położę je teraz na but.
And we'll put this on an acupuncture point
I położymy to nad punktem akupunktury, który nazywa się wątroba trzy i zobaczymy raz jeszcze.
called liver three. And we're gonna try that one more time. And resist as much as possible.
Więc oporuj z maksymalną siłą. jeden, dwa, trzy.
Two, three.
Okay. <laughs> Even on, <laughs> even on top of the shoes, <laughs> even on top of the shoes, they work quite well.
Więc nawet przez obuwie działają całkiem dobrze.
All right, now,
Ok. Więc tak jak powiedziałem, biały pozytywny powinien iść na prawą część ciała, a brązowy ujemny na lewą.
we want to put these, as I, as I mentioned, positive on the right, negative on the left. What happens if you mess that up?
Co się stanie, jeżeli zamienimy je miejscami i nałożymy je na odwrót?
We're gonna put the negative patch on the right wrist.
Nałożymy brązowy na prawą część ciała oraz dodatni biały na lewą część ciała.
We're gonna put the positive patch on the left wrist, and let's try that again.
I zobaczmy to jeszcze raz.
Stand parallel,
Stań równolegle do mnie i na trzy oporuj z maksymalną siłą.
and on three, resist. Two, three.
Raz, dwa, trzy.
Any? <laughs> You wanna try that side? Sure, we can try that side.
Chcesz spróbować z tej strony? Ok, możemy spróbować z tej strony.
<laughs> He doesn't believe me.
Nie chce mi uwierzyć.
Okay. <laughs> All right, on three. One, two, three.
Ok, na trzy. Raz, dwa, trzy.
All right, now, <laughs> I don't wanna be in an arm wrestling match with him later.
Ok, ponieważ nie chcę się potem z nim siłować na rękę i chcę go zatrzymać jako swojego przyjaciela, więc nałożę je w prawidłowy sposób i spróbujemy jeszcze raz.
I'd like to keep him as my friend, so I will put them back on the right way, and let's try again. On three.
Na trzy.
One, two, three.
Raz, dwa, trzy.
All right. <laughs> I think we <laughs> about did it.
Ok, dziękuję Ci bardzo.
Thank you very much. Think of this like a battery.
Pomyśl o tym jak o baterii.
Your body has electrical energy just like a battery.
Twoje ciało ma elektryczną energię, tak jak bateria.
And as we age, that electrical energy becomes depleted.
I kiedy się starzejemy, ta elektryczna energia zaczyna być coraz mniejsza.
As a matter of fact, what happens when we die of old age?
I pomyśl, co się dzieje, kiedy umieramy z powodu starości.
The cells in the body actually shrink, and they get so small that the, that the cells stop producing energy.
Komórki w naszym ciele zaczynają kurczyć się i stają się tak małe, że przestają produkować energię.
One of the things that we learn about this is that the uh, effects of the patches are immediate.
I jedną z rzeczy, które zaobserwowaliśmy, to, że efekt nanoplastrów jest natychmiastowy, ponieważ tutaj wpływamy na komunikację.
We're dealing with communications. This is just like a cell phone. If we pick up a cell phone and we know someone's number, I can call my dad, who lives in Minnesota in the United States, and within seconds, we're gonna be connected.
To jest tak jak z telefonem komórkowym. Jeżeli weźmiemy telefon i znamy czyjś numer, to mogę zadzwonić do swojego ojca, który mieszka w Minnesocie w Stanach Zjednoczonych i w przeciągu sekund będziemy połączeni.
So the human body works the same way.
Więc ludzkie ciało działa w taki sam sposób.
Think about how quickly our mind works,
Pomyśl, jak szybko nasz umysł działa,
where a signal is transmitted from our brain through the nervous system down into the arm, and now we move.
gdzie sygnał jest wysyłany przez mózg, przez układ nerwowy do ręki i nagle poruszamy ręką.
It happens instantaneously.
To dzieje się natychmiastowo.
As a matter of fact, these signals work at the speed of light.
I co ciekawe, te sygnały działają z prędkością światła.
These biophoton signals that are being initiated out of the D N A.
Są to sygnały biofotonowe, które są inicjowane przez D N A.
So if we, if we have a technology that can tap into the body's communication system,
Więc jeżeli mamy technologię, która jest w stanie korzystać z systemu komunikacji naszego ciała, to efekty w większości przypadków są natychmiastowe.
then the effects will be very often immediate. So we're applying This first to improving energy, improving the flow of energy, getting these anti-aging effects.
Więc stosujemy to najpierw, aby zwiększyć poziom energii, przepływ energii, osiągnąć efekty spowalniania procesów starzenia, a są to rzeczy, które możemy robić codziennie, aby poprawić jakość naszego życia i zdrowie.
And these are things that we can do on a daily basis to improve our health and improve our lives. So a very powerful anti-aging mechanism would be to elevate energy production in our bodies.
Więc jest to bardzo potężny mechanizm spowalniania procesów starzenia, jeżeli zwiększasz produkcję energii w twoim ciele oraz usprawniasz komunikację, czyli zwiększasz przepływ energii w swoim ciele.
And it would also be to increase the flow of energy in our bodies. And we can do that today with LifeWave energy patches by applying a white patch,
Jesteś w stanie to osiągnąć używając nanoplastrów Energy, stosując biały plaster dodatni na prawą część ciała
which is positive, to a positive charge on the body. Apply a tan negative patch to a negative point on the body.
oraz brązowy, ujemny na lewą część ciała.
We can greatly improve the flow of energy,
Natomiast oprócz tego, że zwiększamy w bardzo potężny sposób przepływ energii, to udokumentowaliśmy to naukowo, że spowalniamy w ten sposób proces starzenia.
and we can, now that we've proved it scientifically, we can slow down the aging process. These incredible anti-aging effects by combining our energy patches with our glutathione and our carnosine patch, and uh, we're gonna share that tomorrow.
Dlatego efekty są potężne, szczególnie jeżeli połączymy nanoplastry energetyczne z glutationem i o tym będziemy jeszcze opowiadali jutro.